Czy kiedykolwiek chcieliście mieć własne przyciski subskrybuj, takie jak na przykład teraz się Wam wyświetla, który sam zrobiłem. Wiem, że troszkę jest niewyraźne, ale zobacz, bo to przez nagrywarkę, ale o, on powinien tak wyglądać właśnie. Troszkę się tu ściął, ale no, zobaczcie. O, widzicie? Ładne przejście. Zrobiłem też łapkę w górę. O, tutaj jest napisane zostaw łapkę w górę i szaro, a tutaj jest dziękuję. No wiecie, tak klasycznie. A więc tak, wchodzicie w przeglądarkę, ja tu mam oczywiście mój kanał, wpisujecie Canva, czyli muszę z czegoś innego wejść. A więc wpisujecie tutaj Canva, wyświetla wam się Canva i tak. Wyszukujecie tutaj film, dacie utwórz pusty film, to możemy dać. I tak. Szukamy w elementach, no chociaż prostokąt taki, tak, żeby był na przycisk subskrybuj. Rysowujemy go tak, jak sobie chcemy. Powiedzmy, że zrobię taki stary kwadratowy, jaki był kiedyś. No, klikamy tutaj, tak, robimy go na czerwono. Dodajemy na nim napis subskrybuj. Tutaj możemy zmienić czcionkę na przykład na taką. O, trochę brzydko wygląda, ale to tylko teścik, żeby wam pokazać. O, dobra, nie, to jest bardzo brzydkie, nie. Tak nie może być. Ej. Subskrybuj, teraz powiększamy. Dobra. Mamy już mniej więcej, to jeszcze tylko napis zmienimy na biały. Biało się zmienia? Chyba tak. Tak, na biało. No i dobra. Wiem, że to trochę krzywo, ale to przykład, tak? Bierzemy jakiś dzwoneczek, tak? Tak, i niech teraz on będzie... Nie pamiętam dokładnie jaki był, ale niech on będzie szary. Dobrze. I to tak naprawdę tyle. W pierwszej zmieniamy ją na krótko, żeby było. Powiedzmy, nie wiem, na 2, 4, 2, 2.
Czyli 2 sekundy i 2 milisekundy. Tutaj, a jeszcze green screen. Teraz green screen. Do tego wchodzimy w kształty, dodajemy taki prostokąt, zmieniamy jego kolor na zielony, jakikolwiek zielony, może być nawet taki ciemny. Ja zwykle używam takiego, ale mogę użyć nawet takiego. Klikamy prawym przyciskiem, warstwa, przenieść na tył. Dobrze. No i tak naprawdę pierwsze tutaj mamy gotowe. Przechodzimy do drugiego. Oczywiście to to samo. Czyli robimy tak, robimy tak. Taki krótki poradniczek i dziękuję Wam za 42 suby. Nie wiem, jak ja to dobiłem, ale bardzo Wam dziękuję. I tak, klikamy na to, klikamy tutaj powiel, zduplikuj, czy jakoś tam. Ustawiamy to też na środku, bo to jest na środku chyba. Tak, to jest na środku? To jest na środku. A więc to też jest na środku. Dobra. W tym samym miejscu. Teraz dajemy tutaj ten sam dzwonek. Tylko że pamiętajcie, żeby był w miejscu mniej więcej. Dobrze. I zmieniamy jego kolor na czarny. No, na kliknięty, tak? Szary, czarny. Żeby... Teraz, no tutaj sobie damy 2. Jak sobie to odtworzymy, to widzicie, że to... A, przepraszam. Jeszcze musimy, przepraszam, subskrybujesz i zmieniamy kolor na szary. O, teraz jest gotowy, bo ja tak już się rozpędziłem. Ładne, więc dodamy tutaj przejście. Niech to będzie może... O, coś takiego, z góry na dół. I teraz sobie to odtworzymy, tylko że to jest za długo. Odtworzę sobie. Zobaczcie, mamy to. O, i subskrybujesz. Oczywiście można dodać jakiś element, powiedzmy, nie wiem, no, kursor, taki, żeby klikał to, ale jest problem. Takie kursory nie zawsze działają idealnie, bo patrzcie, mamy taki kursor, nie będę zmieniał niczego, albo dobra, zmienię, żeby już jako przykład był. Patrzcie, zrobimy sobie tak, odtwórz. Widzicie, ale to za chwilę będzie inaczej.
Bo to po prostu oczywiście można zmienić tutaj szybkość, czy położenie, czy animację, czy cokolwiek. Animację. To już po prostu tak jest i... O, przesuń w pionie, przesuń w poziomie. Nawet tak można. Ale wiecie, to jest tylko przykład, więc po prostu zrobimy sobie tak. Mamy dzwoneczek. O, proszę bardzo. Oczywiście. I teraz po prostu... A, jeszcze coś. Nie możecie klikać w to z koronką, chyba że macie Canvę Pro. Bo wtedy to po prostu będą znaki wodne Canvy. Ja tego sam nie używałem za bardzo, ale wiem, że coś takiego się może pojawić. Więc oczywiście, no nie wiem, no kursor, tak. Poczekajcie, poczekajcie, ja chcę tutaj, co by tu zrobić? Tutaj mamy od razu, tutaj mamy Canva, usuń znaki. To jest za darmo akurat, to jest akurat fajne. Tylko trzeba tutaj, o, zrobić coś takiego. Dobra, zobaczmy. O, widzicie, bo to już nie działa. Teraz będzie idealnie, a za chwilę będzie dwa razy kliknięcie, więc tego ja nie chcę za bardzo używać. Można sobie na przykład dodać sobie coś takiego. O, proszę bardzo. Ja nie chcę usuwać znaków wodnych. Dobra, zobaczmy. O, jak to będzie wyglądać. O właśnie. No więc teraz robimy plik, pobierz. No i pobierz, tak? Wypróbuj. O, widzicie, bo trzeba... No tak, więc nie możemy pobrać z tym. Możemy pobrać tylko taki. Oczywiście ja sobie po prostu tutaj długo siedziałem w tym. Poczekaj, no może być subskrybuj. Pobierz, pobierz.
No, za chwilę się pobierze, widzimy się za chwilę. O dobrze, minęła chwilka i to naprawdę krótko się pobierało. Mamy nasz pliczek subskrybuj, otwieramy go jako MP4. O, widzicie, mamy taki własny przycisk subskrybuj, który możemy, nie wiem, chociażby na YouTube'a wrzucić, żeby tak, żeby ludzie docenili waszą pracę, tak? Chociaż kliknęli w ten film, więc mam nadzieję, że pomogłem wam. Oczywiście, żeby stworzyć taki film, taki jak ja, trzeba się sporo namęczyć. Ja się męczyłem chyba z 4 godziny, żeby taki zrobić, bo to naprawdę jest dosyć trudne. Trzeba było wymierzyć odpowiednią animację, wrzucić, odpowiednio dzwoneczki jeszcze pododawać tutaj. Oczywiście nie mam Canvy Pro, ale myślę, że coś takiego będę używał regularnie na moim kanale. A więc subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem powiadomień. Oczywiście możecie też zrobić łapkę w górę, tak jak wam pokazywałem. No więc tak. No, łapkę w górę, tak bym poprosił, teraz będę używał tylko moich animacji. Bo to dobry pomysł. Chcecie, żebym tak używał? Dajcie znać w komentarzach. A my już lecimy stąd.